Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj filmik na temat y, fabrycznego radia, który jest zamontowany w Hondzie H R V y, z dwa tysiące szesnastego roku, y, w silnik y, w wersji diesla. Jest to wersja europejska, bo o czym co trzeba sobie powiedzieć, że w, w wersjach amerykańskich te radia się różnią. I co Wam e, mogę powiedzieć na dzień dzisiejszy tego radia? Więc radio przedstawia nam się jako e, telefon. Jest to wersja na Androidzie. Widzicie tutaj e, wersję cztery kropka zero kropka cztery. Jest to bardzo mm, stary Android, który już e, w większości jest niewspierany, e, co powoduje brak możliwości e, montażu e, aplikacji na te radio. E, Ale powoli. Oczywiście da się je przerobić, bo one fabrycznie generalnie e, jest tak skonfigurowane, że po podłączeniu do pierwszego gniazda U S B, które są tutaj schowane, na postoju z zaciągniętym hamulcem awaryjnym, możemy sobie oglądać na tym ekranie jakieś tam dostępne, te dostępne rzeczy, które mamy na pendrive'ie, czyli jakiś film, czy tam jakieś teledyski w jakiejś niewielkiej rozdzielczości, ale oczywiście ściągnięte z internetu. Bez problemu, ale nie o to nam chodzi. Chodzi nam tutaj też, mamy do dyspozycji e, mamy do dyspozycji nawigację e, sygnowaną przez Garmin. E, Jedni powiedzą, że całkiem niezła, drudzy powiedzą, że niezbyt dobra nawigacja. Ja myślę, że to jest kwestia po prostu przyzwyczajenia. Jeżeli ktoś cały czas jeździ na Google'u, to będzie psioczył na zupełnie na, na inne nawigacje. No ale do, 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 do różnych rzeczy się przyzwyczajamy i, i możemy psioczyć. <clears throat> Co tu mamy? Oczywiście e, telefon łączy się, e, radio, przepraszam, radio łączy się z telefonem. Jak najbardziej możemy sobie e, słuchać muzyki e, z biblioteki telefonu. E, możemy sobie oczywiście przerzucać to mm, i brać głośniej, przerzucać sobie utwory mm, na kierownicy. To wszystko działa. E, ja akurat tutaj używam e, telefonu Xiaomi dziesiątki i działa w porządku. Mamy tutaj możliwość oczywiście słuchania utworów z pendrive'a. Mamy tutaj różne jeszcze różne rzeczy, różne źródła, z których możemy korzystać. Oczywiście radio F M. Możemy sobie tutaj słuchać i programować swoje stacje. Mamy Mamy cyfrowe radio D A B. To jest około, w Warszawie tutaj jest około jedenastu stacji i całkiem nieźle gra. Mamy tutaj pendrive'a, mamy tutaj Bluetooth, mamy tutaj też gniazdo H D M I, które mnie zastanawia niesamowicie. Jeszcze go nie rozszyfrowałem. Próbowałem podłączyć coś takiego. Mam tutaj w samochodzie, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. O, mam tutaj e, Xiaomi, e, co się nazywa Stick Mi, Mi, Mi Stick, o Mi Stick, tak, o ile pamiętam. No i oczywiście zakończone wejściem H D M I. E, tu jest e, zasilanie tego. Próbowałem to podłączyć. Oczywiście radio w ogóle nie ma szans, żeby to rozpoznało, żeby, żeby to zadziałało. Także jak ktoś tam słyszałem, bo ja oglądam wiele filmów, szukam jakichś źródeł, żeby dowiedzieć się coś na temat tego radia, zanim go zacznę mocno modyfikować. <clears throat> I ktoś napisał, że pod te gniazdo H D M I możemy podłączyć cokolwiek i będzie grało. Nieprawda. Nie da się podłączyć. Mamy tutaj też, zobaczcie, symbol yy, iPoda i yy, on z tym iPodem yy, też się połączył, yy, aczkolwiek nie do końca, bo też producent nam tu twierdzi, że mamy e, Apple Car Playa. E, nie, to nie to, nie chciałem tego nacisnąć. Wyjdźmy sobie stąd. Tutaj źródło audio. Naciskamy sobie ten symbol. I, i zobaczcie, i Apple się pojawia, a połączenie niedostępne. I ja próbowałem, pożyczyłem od kolegi telefon. Ja nie jestem fanem e, obgryzionego jabłka, ale pożyczyłem telefon. On jest fanem tego, te, te, tej marki, e, ale ma taki bardzo nowoczesny ten telefon, ja nie wiem, z którejś grupy. Tutaj producent, e, o ile co, co przeczytałem, producent mówi, że już od piątej generacji możemy się bez problemu nim połączyć. E, nie wiem, ten mój kolega ma dziesiątą, jedenastą, no jakiś taki bardzo nowy ten telefon i absolutnie nie mogłem się połączyć z tym urządzeniem. E, ale dobra, to, to, to radio na stan dzisiejszy może to, to reprezentuje i, i, i takie jest. Co ja wymyśliłem? Znaczy, to nie ja wymyśliłem, tylko znalazłem po prostu w internecie i można sobie to zrobić. Jest na YouTubie film instruktażowy, jak to zamontować bez problemu i możemy to robić w momencie, kiedy przerobimy to radio, to będziemy mogli oglądać sobie jakieś tam rzeczy audio w czasie jazdy. Po prostu ten program, który tam trzeba wpuścić do tego radia, powoduje to, że, że samochód tak jakby nie widział, że jest zaciągnięty ten hamulec awaryjny, ręczny i pozwala nam na uruchomienie tych właśnie rzeczy. Pokażę Wam, jak to działa. Mianowicie ja mam tutaj zamontowane. I teraz tak, też, też był problem, bo na, te, na, na, na tej stronie, z której ja korzystałem z tych aplikacji, to one są tam gotowe, ale część już ich nie działa. Widzicie, mam tutaj nawigację ten Google'a mapy i on działa, tylko że też jest to stara wersja. Zaraz Wam pokażę zresztą. Zacznijmy od tego. No zobaczcie, tu mam przeglądarkę taką V L C, na pewno znacie. No i co? Uruchamia się, uruchamia się. Też ona, te, te radio no, nie jest wspaniałe i występują tak zwane lagi, zacięcia. Mm. Oj. Zobaczcie, tu mam na pendrive'ie jakieś tam swoje teledyski, jakieś różne inne rzeczy, filmy. E, spróbuję Wam coś e, na chwileczkę e, odtworzyć. Weźmiemy troszeczkę głośniej. Mam nadzieję, że YouTube nie zablokuje mi tego filmu. Że nie, ten... Poczekajcie, bo w co ja wlazłem? Nie, to nie to. Tu muszę wejść. Za duże mam paluszki. No dobra, puścimy sobie na, na, na chwilę na przykład e, jakiś tam coś tam, o, coś tam puścimy play. No i widzicie, i na razie nic nie ma, a zaraz się pojawi ekran. To, to też jest taka zwłoka, ja przyciszę. O, coś się pojawiło i o, jak już zacznie w sumie grać, to, to, to gra. Dobra, nie chcę długich kawałków, bo, bo, bo mi to wyrzuci. I to oczywiście w czasie jazdy możemy sobie odtwarzać. Teraz Wam pokażę mapę. Oczywiście musicie mieć odpalony internet bezwzględnie. Zrobić dostęp tego radia do internetu, czy to będzie z telefonu, czy z jakiegoś innego routera. <laughs> No i e, możecie, oczywiście nie ma wybierania głosowego, aczkolwiek chyba, zobaczcie, pojawił się tutaj symbol mikrofonu, ale ja go z niego nie będę mógł skorzystać. Naciskam go, niestety aplikacja mapy zostanie zatrzymana. I zobaczcie, ona się od razu zatrzymała, bo to stara wersja, nie da się jej, on, on tam krzyczy od czasu do czasu, że chce, chciałby ją mm, poprawić, chciałby ją zaktualizować, ale niestety to się nie udaje. Ale to jest właśnie wina, że jest tak stary Android i, i, i ta map, ten, te mapy są po prostu już niewspierane. Ale i tak ona działa. Zaraz, zaraz Wam y, spróbujemy coś tu wpisać. Y.
No, załóżmy Warszawa, jakiś tam zachodnia, peron, coś tam, coś tam. E, no i co? Robimy sobie... <clears throat> Nie, ja to widzicie, dopiero zamontowałem i już jest zupełnie inna niż w telefonie i, i mam tutaj kłopoty, bo teraz powinienem zrobić prowadź do, chyba to mam nacisnąć. Nie. Nie, rozpocznij nawigację. O, widzicie?
Zawróć.
Za, i, widzicie, za, za, uruchomił się i zobaczcie.
Następnie skręć w lewo.
Zainstaluj usługę Google Play, by skorzystać z udoskonaleń usługi lokalizacyjnej. No i robię zainstaluj. Oczywiście nic się nie będzie działo. No bo tak nie, nie jest wspierana to, co mówiłem już wielokrotnie, że, że ten stary Android nie jest wspierany. Ale oczywiście prowadzi mniej więcej, e, nie wiem dokładnie, bo jeszcze tak bardzo dużo na nim nie jeździłem. <laughs> Wolę, e, mam, mam w telefonie najnowszą wersję mapy Google'a, także z tego bardziej korzystam. No, jakby ktoś chciał, to, to można. Oczywiście też po podłączeniu, połączeniu się z internetem możemy sobie tam korzystać z, z, z Google'a Chroma. Chyba działa. I to też jest no, to taki obcięty strasznie, no bo tu problemem jest właśnie ten system. Coś się tam uruchamia. Można podobno Janosika zamontować, ale no nie, nie spodziewajcie się tutaj, że tutaj będzie jakiś coś ogromnego. No to akurat mój ulubiony zespół oczywiście zagra, czy nie zagra. Zaraz zobaczymy, to jest YouTube. Spróbujemy o, króciutki kawałeczek puścić. O, widzicie, gdzieś tam. Zobaczcie, jaka zwłoka jest. No, widzicie, nawet, nawet coś poszło nie tak. No tak, zawiesza się. Nie jest to... O, nie, kręci kółkiem. Pójdzie, nie pójdzie. Poszło. Widzicie, ale to trochę trwało i jest nawet dźwięk, jak słyszycie trochę. No dobra. To znika. Znika, znikaj. Widzicie, dobra, znikło. E... I co teraz ja sobie wymyślam? Może mi pomożecie w tym, bo, bo po prostu nie wiem, jak się poruszać. E...
Teraz będzie trwał ten chiński dzień singla i wszystko tam trochę tanieje. Ja znalazłem takie tam urządzenie, które jest czymś rozwinięciem Androida. Jest tam zamontowany też w tym urządzeniu G P S i on tak naprawdę, jakbym ten monitor tylko i wyłącznie stosował do wyświetlania, do niczego więcej, a tam jest cała elektronika, ca-, całe oprogramowanie i, i to przerzuca, rozwija mi e, ten system i oczywiście robi mi takiego porządnego smartfona, e, porządnego tableta. E, i, i, i właśnie, i czy ktoś z Was po prostu mm, robił coś takiego, że podłączył i połączył z tym urządzeniem, bo na, jak na, jak na razie przez te gniazdo U S B o, e, instrukcja mi mówi, że da się to podłączyć, ale no jakoś mi, mi, mi się nie udało e, nic z tym zrobić i, i no nie chcę kupić i się oszukać, że, że, że to nie będzie działało. Y, tu mamy ten symbol e, tego A P E, A P S, połączenie nieudane, no i, i, i tyle mi zostało. Jeżeli macie jakąś informację, że komuś się udało to podłączyć, jakoś działa, to napiszcie do mnie albo nakręćcie jakiś film, wyślijcie. No w grupie Siła myślę, że, że damy radę rozwinąć ten system. No, najlepszym wyjściem w sytuacji by było kupić nowe radio, ale one kosztuje tysiąc siedemset złotych chyba, dwieście złotych jakaś przesyłka z Chin i wiem, że te chińskie radia niestety nie są, nie są no jakieś super trwałe. Poza tym dużo osób narzeka na nie, że coś nagle znika. No i, i utrudnienie serwisowane, serwisowania tego radia też będzie dosyć duże, bo jeżeli one przyjdzie z Chin, no to gdzie je, gdzie je po prostu oddać, gdzie, gdzie, gdzie oni naprawią. Oczywiście oni będą na pewno jakoś trochę ściemniać i, i, i tak dalej, i tak dalej. Ja kupiłem sobie raz telefon na chińskiej stronie i nie była to wersja globalna, był problem z Androidem, w ogóle się nie aktualizował. A druga sprawa to oni wykupują ubezpieczenie takie, że w razie czego jak wam ten sprzęt zakupiony w Chinach się popsuje, to o, nie ma możliwości naprawy, tylko oni wam oddają pieniądze, znaczy w sumie ubezpieczalnia, ubezpieczalnia oddaje wam pieniądze e, za, za, za ten popsuty sprzęt. I tylko tyle. No i tak, takie moje obserwacje z tego radyjka. Coś tam się da zrobić, jak, jak ktoś będzie miał kłopoty, będzie coś takiego chciał sobie rozwinąć, choć nie jest to jakieś superanckie i bajeranckie.
i nie będzie mógł sobie dać rady, no to piszcie, zrobimy taki dokładny film, przyniosę laptopa i tak dalej, i tak dalej, pokażę Wam, z jakiej strony ściągnąć. Aczkolwiek jest to na, na YouTubie, tam taki pan zrobił dwa filmy i w miarę ja po obejrzeniu tych dwóch filmów po prostu sobie poradziłem, jakoś tam, jakoś to, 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 to działa. No i to by było na tyle, trzymajcie się, powodzenia. Następny filmik prawdopodobnie będę już z ciepłego kraju kręcił, pokażę Wam. Jadę na Dominikanę, pokażę Wam, jaka tam jest motoryzacja, czym oni tam jeżdżą, czy jeżdżą Hondami, czy mają, no ogólnie Wam pokażę tą Dominikanę. No i dobra, to było na tyle, trzymajcie się, na razie.